Wrzesień to czas powrotów do szkoły czy pracy i też często czas, w którym no, częściej jemy na wynos lunchy czy drugie śniadania, no ale też rozumiem, że no nie zawsze jest sporo czasu albo chęci na przygotowanie sobie takiego drugiego śniadania czy lunchu na wynos. Dlatego dzisiaj mam dla Ciebie trzy propozycje takich lunchy, drugich śniadań, które zrobisz bardzo szybko, nawet wtedy, kiedy naprawdę nie chce Ci się gotować. Są pyszne, są zdrowe. No i co? Jeżeli się jeszcze nie znamy, to cześć, ja jestem Irena, jestem magistrą dietetyki. Na tym kanale uczymy się, jak jeść zdrowo, ale w taki prosty, luźny, niewydziwiany sposób, więc jeżeli Cię to interesuje, to możesz kliknąć dzwoneczek, żeby nie przegapić. No a my co? My lecimy do naszych lunchy na wynos. I tutaj jako pierwszą zrobimy sobie tortillę z taką ekspresową pastą. Naprawdę robi się to super szybko. I tutaj na naszą tortillę wysypujemy sobie ciecierzycę, bo tak tę pastę będziemy przygotowywać na naszej tortilli, żeby nie pobrudzić żadnej więcej miseczki, talerzyka. I dla kogoś może się to wydać takie dziwne, Boże Irena, po co nie można było tego przełożyć do blendera, zblendować na inny talerzyk. No dla mnie to jest zawsze dodatkowe naczynie do mycia, tak jest szybciej i rano, kiedy się spieszymy, robimy sobie coś na wynos. Chwila mniej na mycie to, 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 to chwila więcej na, na spanko, więc... Więc rozgniatamy już prosto na tortilli. Rozgniatamy tutaj te ciecierzyce widelcem, tutaj oczywiście ciecierzycę ugotowaną, albo puszkowaną, albo słoiczkowaną. Tutaj ciecierzyca w naszym lunchu będzie źródłem białka. Do niej dorzucamy sobie majonez, u mnie wegański, on tutaj będzie nam źródłem tłuszczu, e, źródłem smaczku. E, dorzucamy jego. Jeszcze do tego, uwaga, uwaga, na sam koniec, oczywiście czosnek granulowany. Naprawdę, ta pasta robi się super szybko, bo to jest tylko wymieszanie tych trzech składników. Można to zrobić nawet na tortilli, a jest naprawdę bardzo, bardzo smaczna. Więc co? Raz, dwa i wymieszane. Ustawiamy sobie tę pastę tak na środku naszej tortilli. I do tego teraz szybko pokroimy sobie warzywa. U mnie będzie to papryka. Papryka ogólnie zawiera masę witaminy C. Nawet kawałek papryki potrafi nam pokryć całodzienne zapotrzebowanie na tę witaminę, więc naprawdę warto ją jeść. Do tego jeszcze trochę ogórka, może być świeży, może być kiszony. Tutaj ogólnie jak zwykle możesz dodać sobie takie warzywa, jakie lubisz. No i co? Na naszą tortillę układamy warzywa na paście. Do tego jeszcze dorzucę sobie zieleninę. To wszystko teraz zawijamy. Możesz zrobić tortillę z jednej strony otwartą, z jednej zamkniętą. Ja zrobię zamkniętą. Tutaj dwoma krótszymi brzegami przykrywam nasze składniki i tym dłuższym, dłuższy też zawijam na drugą stronę. Mam trochę taką połamaną tortillę, ale to nic. Tutaj łącząc ją tak z drugiej strony i tak zawijając. I nasza tortilla gotowa. Możesz sobie wziąć taką, możesz ją też przygrzać na patelni. Ja sobie moją delikatnie przygrzeję na suchej patelni z obu stron. I nasza tortilla gotowa. Najlepiej oczywiście transportować ją w całości. Ja ją tu przekroję, żeby Była ładniejsza do zdjęć. Oczywiście mi się zaczyna rozwalać. Tak, żeby się nie rozwalała, można ją sobie przypiąć wykałaczkami albo po prostu na wynos zapakować w sreberko. Mm, cudność. No i to przekładam sobie do lunchboxa i też tutaj do niego dorzucę sobie resztkę warzyw. Jeszcze mam jakąś resztkę brzoskwini, żeby mieć też do chrupania. I nasz pierwszy lunchbox gotowy i naprawdę bardzo polecam Ci ten tip z rozgniataniem pasty już na tortilli i też bardzo polecam Ci spróbować tę pastę z ciecierzycą, majonezem, czosnkiem granulowanym. Jest super prosta do zrobienia, naprawdę mega, mega smaczna. Jako kolejną zrobimy sobie taką super szybką sałatkę z gruszką. Tutaj zacznę od zgrzankowania chleba. Możesz to oczywiście pominąć, po prostu kroję sobie chleb w kosteczkę i wrzucam na suchą patelnię, żeby troszkę mi się przypiekł. W tym czasie do lunchboxa przesypuję zieleninę, tutaj sporo zieleniny. Do tego kroję sobie gruszkę. Tutaj warto wybrać taką gruszkę, która jest miękka i słodka. Mi oczywiście taka nie przyszła niestety, ale też będzie, też będzie ok. Kroję ją sobie w cieniutkie plasterki i potem jeszcze przekrajam na mniejsze części. Gruszkę dosypuję do sałaty. Do tego pokroję sobie jeszcze orzechy włoskie. One są super źródłem omega trójek. Ale jeszcze, ja oczywiście się pospieszyłam, zanim damy orzechy, jeszcze do tego ciecierzyca znowu, albo taka z puszki, ze słoiczka, albo ugotowana przez nas. Można zamienić też na fasolę, na jakiś ser, jeżeli jadasz. Do tego zrobimy sobie też ekspresowy dressing i tutaj po prostu mieszamy odrobinę syropu klonowego albo jakiegoś innego słodzidła z, no, wyciągniemy pestki, z sokiem z cytryny, odrobiną oliwy i szczyptą soli. To wszystko mieszamy, dolewamy do naszej sałatki i to też wszystko razem łączymy. Oczywiście możesz też, jeżeli masz taki jakiś mały pojemniczek albo słoiczek, to dressing zabrać sobie w takim małym pojemniczku osobno i dopiero przed podaniem polać sałatkę. Tak na pewno będzie smaczniej, ale, ale tak też, tak też będzie ok. To wszystko posypujemy orzechami i dorzucamy zgrzankowany chleb. Tutaj również możesz wziąć go osobno, ale tak też będzie ok. No i co, minęły trzy minuty i mamy gotową, zbilansowaną, smaczną e, sałatkę na wynos.
Jako kolejną zrobimy sobie bardzo szybką kanapkę z masłem orzechowym, ale z takim twistem troszkę inaczej. Oczywiście możesz sobie zrobić po prostu kanapkę posmarowaną masłem orzechowym z ulubionym owocem e, i tyle, ale my tutaj zrobimy sobie takie troszkę bardziej wypasione to masło orzechowe, chociaż też przygotowanie jest super proste. Tutaj do naszego masła orzechowego dodajemy troszkę, naprawdę niedużo, kakao i do tego odrobinę syropu klonowego i to wszystko mieszamy. Chwilka, moment i powstaje nam naprawdę bardzo smaczna pasta, taka orzechowo-czekoladowa. E, teraz przekładamy ją na nasze kanapki. Do tego kroimy sobie owoc, może być Twój ulubiony, e, u mnie jest to brzoskwinia. Tutaj też super sprawdzi się na przykład gruszka. I co? Układamy nasze owoce na kanapce. Przykrywamy jedną kanapkę drugą. Przełożę do lunchboxa. Dodam też jeszcze inne owoce do zagryzania. Tutaj jeżeli jesz to w domu z dostępem do kuchenki, to możesz sobie później też takie tosty zgrzankować z obu stron, też będą pyszka. Kolejny ekspresowy lunch gotowy. Jeżeli chcesz więcej przepisów do szkoły, do pracy, na przykład na ekspresowe śniadania, również na wtedy, kiedy nie chce Ci się gotować, to odsyłam Cię tutaj. Wysyłam Ci dużo uścisków, jeżeli Ci się podobało, możesz dać łapkę w górę, napisać komentarz, co Ty najbardziej lubisz, tak na szybko brać ze sobą na wynos do pracy czy do szkoły. Możemy zrobić sobie taką burzę mózgów w komentarzach, żeby nawzajem się poinspirować. I co? Dużo uścisków dla Ciebie i do zobaczenia już wkrótce.